Cześć, witajcie w projekcie Słowo. Dzisiaj przeczytam Ewangelię według świętego Mateusza, rozdział piąty, wersety od trzydziestego ósmego do czterdziestego drugiego. Słyszeliście, że powiedziano oko za oko, ząb za ząb. A ja wam mówię, nie zwalczajcie zła złem, lecz jeśli cię ktoś uderzy w prawy policzek, nadstaw mu i drugi. A temu, kto chce się z tobą procesować o tunikę, oddaj także płaszcz. Jeśli cię ktoś zmusza, żebyś szedł z nim tysiąc kroków, idź z nim dwa tysiące. Daj temu, kto cię prosi, i nie odmawiaj temu, kto chc-, kto chce od ciebie pożyczyć. E, więc pierwsze, o, co, o czym pomyślałam, to to, że rozwiązania Jezusa są dosyć nietypowe. E, i to, że Jezus mówi, aby nadstawić drugi policzek, jeśli ktoś cię uderzy w jeden z nich, jest szokujące, ale zauważyłam, że dziś tak naprawdę, że Jezus dużo ma takich um, paradoksów w swoim nauczaniu, właśnie na przykład jak to, albo to, że całe życie raczej ludzie dążą do tego, żeby stawać się większymi, lepszymi, a Jezus mówi wtedy, że jeśli chcesz być największy, to stań się najmniejszym. Albo na przykład przez całe życie ludzie słyszeli, aby nie, aby w szabat nic nie robić, nie uzdrawiać. Jezus przychodzi i uzdrawia w szabat, więc Jezusa paradoksalne uczynki um, na pewno zadziwiły świat, dalej zadziwiają, bo Jego nauczanie jest, jest zupełnie inne i też tak naprawdę rzeczywistość, e, którą przynosi Bóg, jest zupełnie inna niż możemy sobie wyobrażać czasami. E, czasami możemy uważać, że właśnie Bóg jest gdzieś tam zupełnie inny, jest srogi, a wcale tak może nie być. Tak samo te nauczanie o tym zwalczaniu zła się wydaje dziwne, a przynosi zupełnie mm, piękne rezultaty, bo Jezus sam tak postępował, nigdy nie zwalczał zła złem, co nie znaczy, że zła nie zwalczał. W przypisach właśnie przeczytałam, że Jezus tutaj nie mówi o tym, aby w ogóle tego zła nie zwalczać, ale żeby nie robić tego złem. Na przykład, kiedy wchodzisz w jakiś grzech i zauważysz to, że wszedłeś w ten grzech, to wtedy nie oceniaj siebie, nie krytykuj siebie, bo wtedy ranisz samego siebie, co też jest złe. Albo kiedy ktoś zrobi coś złego, zrani cię tym i ty mm, zamiast, no nie wiem, porozmawiać z tą osobą, to pokłócisz się z nią, to wtedy też nie jest to najlepsze rozwiązanie. Mimo że te, które Jezus tutaj podaje, są dziwne i bardzo takie yy, niekonwencjonalne, ale przynoszą ogromne owoce i widzimy to na przykładzie właśnie naszego przyjaciela Jezusa, który yy, nigdy yy, nie chciał na ludzi zesłać zła, tylko kiedy ktoś mu robił krzywdę, to on kochał tą osobę i tak samo się stało na krzyżu, kiedy wszyscy ludzie go znienawidzili, kiedy wszyscy go uderzyli grzechem, to on wtedy na te zło odpowiedział miłością. I to jest piękny y, przykład, którym powinniśmy się kierować i cudowny mm, obraz, który y, możemy naśladować. Ja Wam życzę pięknego dnia. Cześć.